Witajcie na pierwszym dniu Zdrapmasów. Dzisiaj otworzymy sobie kalendarze adwentowe i oczywiście zdrapiemy zdrapeczki. Mam 3 kalendarze adwentowe, ponieważ ten kalendarz dokupiłam. Jest to kalendarz ze świeczkami i najpierw sobie go otworzymy i na końcu otworzymy sobie resztę kalendarzy. I dzisiaj mamy pierwszy dzień, więc tutaj sobie otworzymy jedyneczkę i zobaczymy, jaka świeczka będzie na dzisiejszy dzień. Dzisiaj mam taką świeczuszkę, idealnie do stroików, na pewno ją wykorzystam. I pozostałe dwa kalendarze tworzymy sobie na końcu. I tutaj mam kopertę, a w tej kopercie jest miks zdrapek. Nie wiem, jakie zdrapeczki są w środku. I codziennie właśnie taką kopertę ze zdrapkami będę otwierać. No, oczywiście oprócz premier. Jutro już jest premiera zdrapeczki świątecznej. I zobaczymy sobie, jakie tutaj są zdrapki. Już nic w środku nie mamy. I sobie to ustawię. I będziemy dzisiaj drapać diamentowy los za 10 zł. I love krzyżówka za 3 zł. Pensję za 2. Worek pieniędzy. No i maluszki na szczęście. Uśmiechnij się. I czas na kasę. Zobaczymy, jak nam dzisiejsze drapanie wyjdzie. I zaczynamy drapać. Drapanie sobie zaczniemy od tych maluszków. Mam tutaj podkładkę świąteczną.
I troszkę tutaj przybliżę. Zaczynamy od zdrapeczki Czas na kasę z numerkiem 137. I tutaj szukamy trzech tych samych kwot. I jest 100 zł, 20 zł, 5000, 5 zł, 20 zł, szansa na 20 zł, ale no niestety 5000. No i pierwszą zdrapeczkę mamy przegraną, LSP. I następna zdrapeczka, uśmiechnij się z numerkiem 45. I mamy wodę. Następnie klapek, następną wodę, klapek, torbę i torbę. No niestety następną zdrapeczkę mamy przegraną. Zobaczymy, czy będzie się dzisiaj z czego śmiać, czy niestety nie. Kontrolne inne M, L, I. I następna zdrapeczka na szczęście z numerkiem 100. I zobaczymy, czy faktycznie przyniesie nam szczęście. Gwiazda, worek, prezent, 7, serce. No i już zdrapeczka jest przegrana, bo każdy symbol jest inny. I gwiazda. I kontrolne R, F, M. I teraz sobie zdrapiemy worek pieniędzy. Tutaj szukamy pliku lub siódemki. I siódemkę pomnożymy, i wtedy wygraną, jeżeli znajdziemy siódemkę, pomnożymy razy 2. I zdrapeczka z numerkiem 24. Tyle dni, ile będziemy, taki numerek, ile dni będziemy odliczać do świąt. Mamy najpierw pierścionek, monety, bank, diament, Podkowa, korona, sztabka i no zegarek. Niestety następna zdrapeczka jest pusta. Kontrolne to D, E. I teraz może sobie weźmiemy krzyżówkę. Krzyżówka z numerkiem 76. I love krzyżówka. No i drapiemy literki. Literki to Z. I szukamy. Z jest w słowie przyjazd. Następnie mamy M, modelka, hymn, S, Sofia, S, gdzieś jeszcze jest. I już więcej S nie widzę. Następna literka to U, ukrop, Darfur. No, następna to J, przyjazd. Następna literka to H. H nie widzę. Hymn. Następnie X. X pewnie nie ma. D. Darfur.
Fryderyk, Modelka, Przyjazd, Ada. Następnie mamy N, Neon, Finlandia, Nida, Ikona, Cyna. Następnie E, Neon, Ner, Modelka, Fryderyk i E więcej nie widzę. F, Darfur, Fryderyk. Następnie K, Ukrop, Ryki, Modelka, Ikona. Następnie mamy R, Ukrop, Darfur i mamy pierwsze słowo Ner. Zobaczymy, czy uda nam się wydrapać trzy słowa. Fryderyk, Adrian. I to wszystko. Następnie L, Modelka, Tu jeszcze <clears throat> było N. Następna literka to T. Boston. I chyba to wszystko. Następnie mamy G. G nie widzę. Ale to na pewno się później znajdzie, jak będzie. I. Finlandia. Ikona. Nida. Sofia. Adrian. Tu jeszcze było R. I już ostatnia literka to O. Neon, drugie słowo. Boston. B niestety nie było. Sofia. Nie było A. Model H. Noc. S niestety też nie było. Ikona. No i na to wychodzi, że zdrapeczka jest pusta niestety. Kontrolne są różne. R, Y. I teraz sobie zdrapiemy pensję. Pensja z numerkiem 96. I wygrywające liczby to 18 i 6. A my mamy 24. Napis pensja.
28. Zobaczymy, czy w czarnej wersji uda mi się coś wygrać. 34, ponieważ na premierze drapałam 19 obok, na premierze drapałam niebieską i już ostatnie 7 też obok. No niestety następna zdrapeczka okazała się być pusta. L, A. No i już ostatnia zdrapeczka. Czy uratuje nam dzisiejszy odcinek, czy niestety nie. Zdrapeczka diamentowy los. Szukamy diamentu i wygrywających liczb. I niestety diament nam nic nie mnoży. I wygrywające liczby to 42, 35, 14, 13, 34. A my mamy 33 obok. Zaczynam już obokiem. No trudno. 21, 25, 37, 11, 45, 44, 6, 43. Następny obok. 8, 4, 22, 9, 12 obok i 15 także obok. Już ostatni rządek. 7. No, troszkę za niska liczba. 40 niestety nie mam. 32 nie ma. 41 obok i już ostatnie 24. No niestety Nie ma nic. Zobaczymy tutaj. Kontrolne E, A. Więc odkładamy sobie na bok i teraz sobie otworzymy kalendarz z Max and More. Wszystkie kalendarze, które mam, są zakupione w Action. I otwieramy sobie dzisiaj okienko numer 1. Tu mamy pudełeczka. I zobaczymy, co w tym pudełeczku się znajduje. A w tym kartoniku znajduje się płynny cień do powiek o kolorze 286 Stunner. I następny kalendarz to także kalendarz z Action. Dla Spa Exclusive i jedyneczka. Jedyneczka mam tutaj. Zobaczymy, co się w niej znajduje. I tutaj mamy krem do rąk o zapachu Holly Molly Bloom, który ma 30 ml. Idealnie na tą porę roku, ponieważ teraz ręce się przesuszają. I zrobimy sobie podsumowanie. Dzisiaj miks miałam za 20 zł. No niestety nie udało mi się w zdrapeczkach nic wygrać. A w kalendarzach miałam świeczuszkę, którą na pewno zużyję do jakiegoś stroika, krem do rąk i cień do powiek.
Dziękuję Wam za dzisiaj. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie kciuka w górę. Będzie mi na pewno bardzo miło. I serdecznie zapraszam Was na jutrzejszą premierę zdrapeczki świątecznej 200 tysięcy od Mikołaja. I dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapeczki w górę i widzimy się już jutro. Cześć!